Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zaczynamy zupełnie nowy projekt. Wykonamy dzisiaj stół nowoczesny. Jest on oparty na kształtowniku 50 na 30, dwie nogi na kształt trapeza, połączone wszystko ramką, aby zamocować blat roboczy. Konstrukcja ogólnie niezbyt trudna, natomiast mamy kilka kątów do policzenia, mamy parę rzeczy do rozrysowania. Pomocny nam w tym będzie jednak stół spawalniczy. Często piszecie mi, że nie jest to stół spawalniczy, jest to stół monterski. Ja uważam, że szeroki zakres zastosowania tego stołu pozwala mi na szerokie również nazewnictwo. Projekt ten jest wynikiem kooperacji mojej z widzem Stalowego Kanału. Link do strony www znajdziesz w opisie pod filmem. Zapraszam serdecznie, a ja zwyczajnie biorę się za pracę. Jak wcześniej mówiłem, stół nowoczesny, noga w kształcie trapezu. Podstawa tej nogi 700, góra 500 i wysokość bez blatu 720 mm. Tak wygląda stół, długość 1600. Projekt ten można było zacząć nieco inaczej, mogliśmy to rozrysować w programie, wydrukować z podanymi wszystkimi kątami, długościami i tak dalej. Byłoby nam łatwiej w tej chwili, nie szukalibyśmy tych kątów. Natomiast nie jest to dla mnie żaden problem policzyć, ewentualnie rozrysować na stole. Myślę, że rozrysować i tak musimy, żeby poznać bazy do spawania, poznać miejsca, gdzie będziemy się bazować, więc jeżeli będziemy mieli to rozrysowane na stole, automatycznie znamy te kąty, mierzymy kąty, dzielimy na pół, zacinamy profil i ma to się nam wszystko połączyć w jedną całość. Podstawę mamy na 700, czyli bazujemy się w tym miejscu 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Drugi koniec naszego profila to jest szerokość naszej podstawy. Wysokość 720, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 20.
Mamy wysokość 720. Mamy szerokość 700. Szerokość góry mamy 500, więc co? Więc szukamy środka, albo inaczej. Odjeżdżamy po 10 od tej linii siatki. Tu mamy dolną podstawę, tu mamy 500. 2, 3, 4, 500. Ta siatka jest na 500. 10, 20, 30, 40, 50. I teraz od tego punktu łączymy do tego punktu. I to są dokładnie skosy, które musimy wykonać. Tutaj mamy kąty, które się w tym zawierają. Dolny profil musimy uciąć na 700, ale musi być zacięty pod kątem oczywiście 700 po szerszej stronie. A jak znaleźć kąt? Już go znajdujemy. Rysujemy linię i mierzymy ten kąt. Mamy tu kąt 82 stopnie. 82 stopnie jest tu. Dzielimy ten kąt na pół, to jest 41 stopni. Pod kątem 41 stopni zacinamy kształtownik z dwóch stron. Podobnie będziemy zacinać ten kształtownik, ale już z jednej strony.
Pierwszy profil tego projektu już mamy zacięty. Zwróćcie uwagę, szew. To jest to, o czym zawsze wspominam. Chowajmy, dawajmy zawsze szew profila w miejscu najmniej widocznym. W tym momencie damy go do dołu i on będzie zupełnie niewidoczny. Natomiast elementy pionowe, które tutaj będą, no niestety, tutaj już ten profil jest widoczny z każdej strony, ale damy szew od strony wewnętrznej, ponieważ on właśnie w tym miejscu będzie widoczny najmniej. I teraz można popełnić mały błąd, ponieważ ten element, który mamy tu docięty, musimy dociąć dokładnie jeszcze jeden taki element, ponieważ stół będzie miał dwie takie podstawy, nogi, więc tniemy kolejny profil. Baza już jest ustawiona, no to co, pozostało go przesunąć, ciąć? Nie. To zacięcie, które tutaj jest, chciałoby się wykorzystać do ponownego cięcia, natomiast nie możemy go wykorzystać. Musimy w tej chwili odkręcić imadło, obrócić profil, zaciąć jeszcze raz i dopiero ciąć na wymiar. Z tego względu, że gdyby my wykorzystali tamto zacięcie, które mamy już na tym profilu, szew wyszedłby nam do góry. Profil wyszedł delikatnie w plusie, natomiast nie przejmuję się tym. Podczas gratowania lamelką jeszcze troszkę z wymiaru nam ucieknie, natomiast to jest tylko stół. Ważne jest, żeby to była powtarzalność wymiarów. W momencie, kiedy pracujemy na takim stole bądź na jakichś przyrządach, bardzo kluczowe jest to, by detale składowe były powtarzalne. Zawsze lepiej, żeby to było w minusie niż w plusie, ponieważ to potem nie chce wchodzić w przyrządy. Podobnie tu. Jeżeli zabazujemy się podczas spawania pierwszego elementu, drugi chcielibyśmy spawać już wykorzystując tutaj zbudowany przez nas przyrząd, więc nie możemy sobie pozwolić na to, żeby to wszystko było różnych długości. To na pewno się przełoży również na szybkość pracy, no i na łatwość pracy, dokładność. Także tutaj dodatkowo mamy kąty. Chcielibyśmy, żeby to wszystko się zgrało fajnie, idealnie. 727 mm. To jest długość profila i od tej długości ścinamy kąt i analogicznie postępujemy z czterema profilami dokładnie w ten sposób. Oczywiście cały czas zaznaczyłem sobie, że to jest dół. Mamy dwie prawe, dwie lewe, dwa prawe, dwa lewe kształtowniki. Z tego względu, że no tutaj mamy dalej szew, który chcemy dać do wewnątrz. On będzie widoczny, ale na pewno w znacznym stopniu mniej niż dałbym go z tej strony.
Pokażę Wam mały trik. O co chodzi? Mamy, no powiedzmy stopery mamy, nie? I teraz tak, stół, jak widzicie, jest podzielony w siatkę. Bierzemy dwa piny lub sworznie montażowe. Siatka ma 100 na 100, ale za pomocą pinów i stoperów jesteśmy w stanie ustalić praktycznie trzy wymiary bez użycia metrówki, bez użycia jakichkolwiek narzędzi pomiarowych. To jest piękne, ponieważ raz, szybkość działania, szybkość pracy, dwa, pewność pracy. Na metrówce, w suwmiarce jesteśmy w stanie popełnić błąd, choć ja mam nawyk sprawdzania dwa razy, nieraz trzy razy, natomiast z doświadczenia wiem, że zawsze, nie zawsze, ale czasem się zdarzy, że gdzieś jednak ten błąd przemyci się nam, nie zauważymy go i potem jest problem. Natomiast tak, patrzcie na to. Mamy w tej chwili ustawiony stoper, który dzieli nam pole siatki na pół, czyli mamy 50 mm. Teraz tak, w ten sposób mamy 75. W ten sposób mamy 25. Także jesteśmy w stanie, korzystając z siatki, jak i z pinów, i z otworów montażowych, jesteśmy w stanie praktycznie osiągnąć trzy różne wymiary oraz tradycyjnie jesteśmy w stanie osiągnąć kąt 45 stopni, korzystając z otworów montażowych bądź korzystając z siatki.
Pokażę Wam Nortona Avosa. Niezbyt często widzę w sieci tego typu ściernice, a czasem zadajecie pytania, jak wyprowadzać powierzchnie, które chcemy, żeby były idealnie gładkie, idealnie proste i po malowaniu proszkowym, żeby nie było śladu. Ja takie powierzchnie uzyskuję lamelką, natomiast myślę, że ta ściernica zapewnia jeszcze lepsze efekty pracy, ale jak do każdego narzędzia trzeba mieć wprawę, trzeba po prostu popracować danym narzędziem, żeby jakoś sensownie ta praca nam wychodziła. Mamy w tej chwili spoiny położone, także powiem tak, w celach ekonomicznych staram się jednak z grubsza usuwać spoiny lamelką, nawet zużytą lamelką, a wykańczać tego typu ściernicą. Natomiast tutaj na potrzeby filmu nie będę w ten sposób podchodził do tematu. Od razu jedziemy ten spaw tą ściernicą.
Jak widzicie, to jest chwila celowo nagrania, nie przyspieszam, żeby było widać, żebyście mieli rozeznanie w czasie, jak to wygląda. Widzicie, powierzchnia jest igła, naprawdę igła. Jeżeli chodzi o ekonomię, o której wspominałem, że pierw szlifuję to lamelką, a wykańczam tą ściernicą, tu nie chodzi o ekonomię od strony czasu, tylko o jednak finanse, ponieważ ściernice te niestety nie należą do zbyt tanich, a też no, z trwałością jest średnio, dlatego ja preferuję, żeby wszystko zaczyścić z grubsza lamelką. Oczywiście kamieni nie używam, chyba że pachwiny. Pachwiny będę musiał wybrać lamelką, nie lamelką, kamieniem zwykłym szlifierskim. Natomiast wszystkie te powierzchnie idzie lamelka, potem wykończenie Norton avos. Elementy składowe naszej konstrukcji, w tym przypadku stołu, już są wypozycjonowane i ustabilizowane są na miejscu, są zamocowane ściskami do stołu, są gotowe do spawania. Zanim przystąpimy do spawania, oczywiście robimy spoiny tak zwane szczepne po przekątnych i przystępujemy do spawania. Spawamy też po przekątnych, tu jest dokładnie dalej ta sama zasada, o której zawsze wspominam przy etapie spawania. Jak widzicie, Ustabilizowanie, ustawianie tych detali to była tylko chwila. Wyobraźcie sobie, gdybyśmy mieli takich stołów więcej do spawania, naprawdę stół przyspieszyłby i ułatwił nam pracę, a przede wszystkim wprowadził naprawdę dużo większą dokładność. Mamy tu pewność, że są kąty, są wymiary, to wszystko jest w jednej płaszczyźnie. No, spawanie na kobyłkach niestety nie zawsze zapewnia to, choćby my chcieli jak najlepiej detal ściągnięty z kobyłek czasem pozostawia wiele do życzenia, choć na ogół jakoś dawałem radę, bo musiałem. Natomiast tutaj już jest zupełnie, jak widzicie, inna praca, więc co? No na pewno brakuje mi ścisków, chyba da się to zauważyć, ponieważ tam mogłem zastosować taki właśnie systemowy ścisk, a użyłem zwykłego, bo zwyczajnie już po prostu mi brakło. Wiedziałem, że ścisków 8 sztuk to będzie za mało, natomiast mam czas na to, żeby się dozbroić w narzędzia, które będą mi jeszcze potrzebne, także wszystko powoli w swoim czasie. W tej chwili zabezpieczę okolice spawane, zabezpieczę tu środkiem antyodpryskowym, znaczy antyodpryskowym, środkiem, który pozwala na łatwe usunięcie odprysków i przystępujemy już do spawania. Stolik już jest gotowy, pozostało go jedynie zawieźć do malarni proszkowej. Z bliska prezentuje się w taki sposób. Wszystko jest wyszlifowane, opiłowane, sama szlifierka to jest mało. Te naroża wszystkie są wypiłowane pilnikiem.
Żeby to wyglądało jakoś ładnie. Także również promienie też są poprawione pilnikiem. Samą szlifierką możemy wyprowadzić zgrubnie, nadać kształtu, ściągnąć spoinę, wyciąć ją. Natomiast już taką, powiedzmy, kosmetykę zawsze robię pilnikiem. Stolik ogólnie tak, kształtownik, wymiary stołu znacie, nie? Wysokość 720, dolna podstawa szeroka na 700, ramka pod blat szeroka na 500. Kształtownik użyty do tego projektu to jest 50, nie 50, 60, 60 na 30. W zasadzie te profile mogłyby być węższe, niekoniecznie 60, ale żeby już nie mieszać tutaj w szerokościach, w przekrojach, zastosowałem dokładnie ten sam profil, tym bardziej, że z rozkroju dosyć dobrze to wychodziło, więc nie było sensu wkładać tu coś innego. Oczywiście otwory do montażu blatu są na dole, są zawiercone 25 mm, z góry mamy 6 mm, także chyba 5,5 dokładnie i ma wiertło od otwornicy boszowskiej. Tak się to mniej więcej prezentuje. Stolika już praktycznie prawdopodobnie nie zobaczycie na nagraniu, na filmie, natomiast na pewno będą zdjęcia po malowaniu. Ten stolik jeszcze będzie widoczny na grupie facebookowej Stalowi z YouTube. Także jeżeli jeszcze Cię tam nie ma, zapraszam serdecznie we wstąpienie w nasze szeregi. Także jeszcze raz przypominam, grupa facebookowa Stalowi z YouTube. Link oczywiście tradycyjnie znajdziesz w opisie pod filmem. A ja tradycyjnie zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Widzimy się już podczas kolejnych realizacji, podczas kolejnych prac. Do zobaczenia, cześć!